Jak widzicie, nasz pracownik pcha samochód od samego domu na myjnię. Tym sposobem zaoszczędziliśmy na paliwie i udowodnimy Wam, że mycie za darmo jest możliwe. Siemanko, w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadaliśmy wcześniej, myjemy samochód, dokładnie Fiata Punto, za darmo. Jesteśmy na myjni. Mamy tutaj wodę. Jak wiecie z poprzedniego odcinku, jest to woda z cmentarza. Mamy własny szampon i czyścimy samochód dookoła za darmo. To będzie mycie za zero złotych, uwaga. Bierzcie przykład i nie płaćcie na myjni. Nasz pracownik pięknie myje szczotką samochód. Nie pozostawia smug ani rys. Jest użyty szampon, ale jak widzimy, dla oszczędności prawie go nie widać. Piana jest tak delikatna, że widać, że zostało wlane mikroskopijne ilości. Widzicie tą pianę? Ja też nie widzę. Ale ucinamy koszty. Jak widzicie, na myjni mamy do dyspozycji dwie szczotki. Pierwsza z nich z płynem. Pamiętacie, zawsze przyjedziemy, zawsze znajdzie się jakiś tam płyn z wodą. Zobaczcie. Jest trochę wody, trochę brudna, ale to nic. Ważne, że jest za darmo. Użyjemy sobie tej szczotki. O tak, namoczymy. I wymyjemy sobie samochód. Tutaj mamy zderzak trochę zanieczyszczony. Nie chcę nic mówić, ta woda trochę nie za ładnie pachnie. Ale ważne, że nie płacimy za nią ani grosza. Wymyjemy zderzak. Jest prawie już czysty, lśniący. Dobra. I użyjemy sobie teraz drugiej szczotki, którą mamy do dyspozycji. Właściwie to nie jest szczotka. I tak naprawdę tutaj nic nie leci, ale pamiętajcie, jeżeli będziecie delikatnie przyciskać, to zawsze jakaś tam kropla spadnie. Kropla spadnie, kropla do kropli i płukamy samochód.
Dokładnie, kropla do kropli, spłukamy cały samochód. To może nam zająć od dwóch do czterech godzin, w zależności od sprawności tego pistoletu, ale opłaca się. Już coś nie leci. O, jest kropla, kropla i tym sposobem wypłukamy. Czasami trzeba potrząsnąć tym sznurem. O, widzicie? Lecą krople. Bardzo powoli, ale lecą. W ten sposób umyjemy cały samochód. Dlatego wracamy do naszej szczotki i przechodzimy teraz do kół samochodu. W ten sposób umyjemy wszystko, ale żeby nie było, że nie mamy swojego sprzętu. Oczywiście jest nasz sprzęt, nasza szczotka, woda z cmentarza, szampon i za pomocą tego sprzętu dokończymy mycie, żeby auto lśniało jak psu jajca. Bierzcie przykład i nie płaccie na myjnię. To jest mycie za darmo, za zero złotych. W poprzednim filmie zarzucano nam, że mycie szczotką rysuje lakier, ale nic bardziej mylnego, ponieważ lakier, jak widzicie, jest na metalu. To jest twarda powierzchnia, a szczotka ma miękki włos. I żaden piasek nie porysuje tego lakieru. Popatrzcie na tą powierzchnię. Jest idealnie gładka pod palcem. Pod światło również odbija się wszystko, więc mycie w ten sposób jest w stu procentach bezpieczne i nie słuchajcie bredni w komentarzach. Ten samochód był od nowości myty właśnie szczotką. Na początku był myty za jeden złoty, a teraz nowsza metoda opatentowana i myty jest za zero złotych i jakoś jeździ. Właściciel jest zadowolony, więc mam nadzieję, że wy również będziecie zadowoleni, jeżeli tą metodę użyjecie. Właściciel tego samochodu w ogóle nie skarży się na rysy, ani na jakieś negatywne skutki mycia auta szczotką, więc nie słuchajcie nikogo, kto wam wmówi, że mycie takie jeszcze brudną wodą spowoduje porysowanie.
Jeżeli woda jest brudna, tym się też nie przejmujcie, ponieważ auto przyjmie każdą wodę. To jest Fiat Punto. Jeździł on w różnych warunkach atmosferycznych. Jest parkowane pod drzewami, gdzie ptaki srają. I jak widzicie, lakier jest cały, od nowości. Świeci się jak psu jajca i tak będzie do końca swojego żywota. W poprzednim filmie zarzucano nam również, że używamy szamponu i to mycie wcale nie jest za darmo. Ale powiem wam jedno, ten szampon został kupiony za złotówkę w dziale przecenowym w Kauflandzie. Popatrzcie, jest go pięćset mililitrów, a my użyliśmy zaledwie trzech do pięciu mililitrów tego szamponu, więc w zaokrągleniu jest naprawdę zero złotych. Więc proszę nie gadać i nie pisać w komentarzach, że kupiliśmy szampon. Ten szampon starczy nam jeszcze na osiem do dziewiętnastu lat użytkowania, więc ta złotówka była inwestycją, która przerodziła się w zero złotych. Cokolwiek to znaczy. Więc w zaokrągleniu mycie dzisiejsze samochodu jest za darmo. Bierzcie przykład, nie płaccie za myjnię. Auto w stanie perfekcyjnym. Lakier lśni. Widzicie ten blask? Tak wygląda samochód po myciu za zero złotych. Bierzcie przykład, subskrybujcie kanał, lajkujcie film i udostępniajcie. Do następnego. Pozdro! Po wymyciu samochodu wyjeżdżamy z myjni. Oczywiście nie odpalamy silnika, tylko pchamy samochód do samego końca. I to by było na tyle. Mycie za darmo w stu procentach.